Szanowni przedstawiciele władzy i powiatu, i gminy, i samorządu. Pozdrawiam serdecznie dyrekcję szkoły, grono pedagogiczne, uczniów i uczennice i uczniów. Pozdrawiam także wszystkich przedstawicieli różnych organizacji wraz z orkiestrą dętą Norka, która jest im bardzo bliska sercu. Przede wszystkim tych pierwszych osadników, ich rodziny i wszystkich tych, którzy dzisiaj przyszli, by zapamiętać z tego dzisiejszego spotkania to jedno słowo: wdzięczność. Chciałbym, ażeby to słowo pozostało dzisiaj w naszych sercach, bo to jest przejaw duchowej kultury człowieka. To jest wyraz pamięci za otrzymane dobro. I tak słuchając tych poprzednich przemówień, wydaje mi się, że wszyscy czujemy się dłużnikami. Czujemy się dłużnikami najpierw wobec Boga, który dał nam istnienie, który dał nam zdrowie, który dał nam zdolności. Jesteśmy dłużnikami wobec naszych rodziców, względem naszych rodziców, względem naszych nauczycieli, wychowawców, którzy na różnych drogach życia swoim słowem, przykładem kształtowali naszą osobowość, uczyli nas prawdy, miłości i poświęcenia. I dzisiaj, drodzy moi, przywiodła nas tutaj tęsknota. Tęsknota, jak mówił wójt senior, po 67 latach za tymi, którzy tutaj przybyli jako pierwsi, którzy przybyli tutaj jako osadnicy, których los przyprowadził do Ustronia Morskiego. I dla większości obecnych dzisiaj ktoś powie, to tylko historia, a nieliczni dziś uczestnicy tamtych zdarzeń może dawaliby upust swoim wspomnieniom. Patrzyłem już na pana Kazimierza Rybkę, wybaczcie mi, że jego tutaj cytuję, ale kiedy przed 21 laty tutaj przybyłem, to jeszcze taki dziarski, zawsze sam potrafił mnie po kolędzie przyjąć i ugościć, jako myśliwy coś tam zawsze legalnie ustrzelone, ale też, żebym nie zachorował, to miał jakieś tam zawsze lekarstwo. A dzisiaj, kiedy patrzyłem, jak idzie o tych laskach, o tych kulach, To tak wracałem myślą. I myślę, że to, drodzy moi, dla mnie jest jakaś rzewna rocznica. Ale myślę, że ten kamień będzie wspomnieniem. Wspomnieniem. To będzie to pragnienie wyryte w sercach, chciałbym. Nie tylko w tym kamieniu. Jak zauważyły tutaj panie dyrektor i proszę księdza, tak wśród tych czterech drzew, jak przyszli tutaj z czterech stron świata, z różnych kierunków. I tak patrzę, jak to wszystko, drodzy moi, się pięknie tutaj układa. Że ten kamień nie został tylko jako jeden przydrożny kamień, ale on został pod krzyżem, przy krzyżu. Bo ten kamień też, myślę, zawiera historię zmagań. Ten kamień zawiera tęsknotę wygnańców. I dzisiaj to dobrze, że jest młodzież. Że dzisiaj to jest okazja, by młode pokolenie podziękowało tym pierwszym osadnikom za to, zagospodarowali to miejsce. Żeby podziękowało im za ten przykład zaangażowania. Bo wybaczcie mi, że powiem, że dzisiaj historia jest sponiewierana. Dzisiaj wydaje mi się, że historia jest ośmieszana, zbanalizowana. Przecież mieliśmy wspaniałych przywódców i bohaterów, a dzisiaj już ich nie ma. Oszkalowano niektórych. Zrobiono tutaj jakichś oszołomów, zwyciężyły pomówienia, zazdrość. A dzisiaj dzień, kiedy młodzi czekają na przykład. I chciałbym, dziadkowie, abyście opowiadali swoim wnukom o zmaganiach. Chciałbym, abyście, drodzy młodzi, ich jeszcze się pytali, abyście to wszystko dziedziczyli. Chciałbym to też powiedzieć do młodych ojców. Ojcowie, ojcowie, nie przekazujmy dzisiaj, zobaczcie, co się dzieje. Przepraszam, że powiecie, a politykuję, nie, ale kiedy dzisiaj patrzymy na te podziały, na tą nienawiść, na ten niesmak, na te czasem takie oczerniania, kiedy wykreśliliśmy z naszego słownika słowa zgoda, dialog i współpraca. Cieszę się bardzo, że to nie jest u nas w Ustroniu Morskim.
Cieszę się bardzo, że to czasem może więcej w telewizji, w prasie, a życie jednak pokazuje, że potrafimy być razem, że potrafimy uszanować. Dlatego tak myślę, niech ten kamień, który za chwilę poświęcę pod tym krzyżem, będzie dzisiaj taką okazją, by pomedytować, jak myśmy to tutaj zagospodarowali to miejsce. I dlatego ktoś idąc tutaj mówią, że księdza będzie lać. A ja mówię, to jest przecież miesiąc maj. Tak sobie pomyślałem, choćby chmury przysłoniły cię, Maryjo, i zginęła gdzieś za nimi twoja twarz, to ja wiem, że oczy twe i serce zawsze żyje. Wiem, że jesteś przy mnie, że zawsze trwasz. I popatrzcie, te chmury, tam one się, jak ja obserwowałem, tam one szły. Tutaj stanęły. I stoją. I stoją i dlatego dzisiaj jakże też nie dziękować, bo ktoś powie, a po co jeszcze ci czarni tu chodzą? Po co jeszcze taki tu jest na to poświęcenie? A ja myślę, że po to, ażebyśmy tę naszą ojczyznę, tę wolną od bezsensownych jakichś może słów, tę naszą ojczyznę by była wolna od chorych ambicji. Tę ojczyznę, żeby Pan Bóg zachował od takich zniewolonych umysłów. I dlatego, drodzy moi, chciałbym w takim duchu, wybaczcie mi te słowa, ale sobie pomyślałem, muszę to powiedzieć. Ja muszę to powiedzieć, że słuchajcie, miłość ma zwyciężać. Miłość ma zwyciężać. I dlatego chciałbym, abyśmy teraz na chwilę powstali, a ja ten pomnik poświęcę, bo w tym kamieniu niech będą imiona, imiona tych, którzy tutaj przyszli, niech będą imiona tych, których może już dzisiaj tutaj wśród nas nie ma, by się radowali też z tego spotkania. I dlatego poświęcam, Panie Boże, w swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na siostry i braci, którzy dzisiaj tutaj gromadzą się, by poświęcić ten kamień jako hołd pierwszym osadnikom. Bo oni dali też przykład miłości, ale tego nauczył nas Twój Syn Jezus, abyśmy się wzajemnie miłowali. Dlatego obdarz hojnym błogosławieństwem tych tutaj wiernych wszystkich, ale także i ten kamień. I sprawa, by ten znak tego kamienia nas jednoczył, byśmy byli taką wspólnotą pokoju, byśmy ochotnie nieśli pomoc innym, a także zachowaj nas od wszelkich niebezpieczeństw przez Chrystusa Pana naszego. Dziękuję bardzo.